W domowych warunkach bardzo łatwo, szybko i totalnie zero waste'owo możemy wykonać ekologiczny wkład do zniczy z drugiego obiegu. Cała praca zajmie nam dosłownie chwilkę, a do wykonania potrzebujemy kilku rzeczy. Jest to arkusz węzy pszczelej, specjalny knot albo sznurek, no i oczywiście znicz. Węzę składamy na pół, a następnie jeszcze raz na pół. Otrzymujemy taki gruby pasek wosku. Na brzegu kładziemy sznurek i teraz zawijamy w rulonik. Wkład jest gotowy. Wstawiamy do naszego znicza i odpalamy. <laughs> Voila!